Witaj! Niniejszy film pokaże Ci krok po kroku, w jaki sposób korzystać z funkcji Szybkie połączenie w Samsung Galaxy S pięć. Przy pomocy funkcji Szybkie połączenie możesz w prosty sposób wyszukiwać, dzielić się i łączyć się z pobliskimi urządzeniami poprzez Bluetooth lub Wi-Fi Direct. Pamiętaj, upewnij się, że urządzenie, z którym chcesz się połączyć, obsługuje połączenie Bluetooth lub Wi-Fi Direct i że jego ekran jest włączony. Przesuń po ekranie palcem w dół, aby rozwinąć panel powiadomień. Zobaczysz przycisk Szybkie połączenie. Na tym filmie połączymy dwa telefony Galaxy S pięć. Otwórz w telefonie aplikację, następnie ustawienia i kliknij Wi-Fi. Przesuń suwak w prawo, aby włączyć funkcję. Następnie kliknij ikonę opcji i wybierz Wi-Fi Direct. Wybierz urządzenie, z którym chcesz się połączyć. Telefon Galaxy S pięć połączy się z drugim Galaxy S pięć. Teraz możesz korzystać z funkcji Szybkie połączenie. Rozwiń panel powiadomień. Następnie kliknij opcję Szybkie połączenie. Jeśli włączasz funkcję po raz pierwszy, zostaną wyświetlone informacje na jego temat. Przeczytaj porady i kliknij przycisk Następny. Gdy zobaczysz ekran Stan gotowości do połączenia, kliknij Start, aby włączyć szybkie połączenie. Wybierz Galaxy S pięć i kliknij opcję Prześlij dalej. Następnie wybierz rodzaj treści, które chcesz wysłać. W niniejszym przykładzie wybierzemy obraz. Kliknij ikonę obrazu, który chcesz wysłać i kliknij Gotowe. Drugie urządzenie Galaxy S pięć rozpocznie odbiór pliku. Rozwiń panel powiadomień i kliknij Odebrany plik. Jeśli chcesz zobaczyć plik na pełnym ekranie, kliknij jego miniaturę. Pamiętaj, kiedy szybkie połączenie zostanie nawiązane, możesz także korzystać z funkcji Szybkie połączenie podczas przeglądania pliku. Wybierz aplikację Galeria, aby obejrzeć pliki. Rozwiń panel powiadomień. Kliknij Szybkie połączenie. Wybierz interesujące Cię urządzenie i kliknij Prześlij zaznaczone treści. Galaxy S pięć zacznie odbierać plik. Przestrzegaj poniższych zasad, aby chronić swój telefon przed uszkodzeniami i zachować odporność na wnikanie wody i płynu. Utrzymuj swoje urządzenie suche i unikaj zanurzania go w wodzie. Po wystawieniu na działanie wody przetrzyj je ostrożnie.
Nie wystawiaj swojego urządzenia na działanie wody pod wysokim ciśnieniem lub szybko płynącej, na przykład morze, prysznic. Nie korzystaj z folii ochronnej na ekran, powoduje to niewłaściwe działanie czujnika. Upewnij się, że tylna klapka i zaślepka wielofunkcyjnego złącza są szczelnie domknięte. W innym wypadku do urządzenia może dostać się woda i pył. Nie zdejmuj tylnej klapki mokrymi rękoma lub jeśli urządzenie jest mokre. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się, jak korzystać z funkcji Szybkie połączenie w Samsung Galaxy S pięć.